Do miasta przyjechał cyrk. Występują w nim akrobaci, siłacze, połykacze ognia, iluzjoniści i klauny. Nie jest to jednak zwyczajny cyrk. Aby zobaczyć popisy, trzeba się troszkę wysilić. Bo to najmniejszy cyrk świata. Pchli cyrk. Pchli cyrk to znana na całym świecie gra karciana jednego z najpopularniejszych autorów gier, Reinera Knizii. Dzięki prostym zasadom i kompaktowemu pudełku gra sprawdzi się w podróży, na imprezie czy przy rodzinnym stole. Tym wstępem witam Was serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Plansza Papla, z tej strony Dziku. Witam Was w tym sezonie wakacyjnym, dlatego też jestem solo, ponieważ Filip, mój największy, najlepszy współgracz oraz Agnieszka podróżują wakacyjnie, bo jeszcze mają urlop, a ja w przerwie między pracą postanowiłem podzielić się z Wami, w ich imieniu też, emocjami, sugestiami, wnioskami na temat gry Pchli Cyrk. Przepraszam bardzo, jeśli kogoś urażę. Ja uważam, że Reiner Knizia, czy Knicja, jak zwał, tak zwał, wielkim projektantem gier jest. Tak, jest to eurosucharzysta pełną gębą, gdzie ze świeczką czy z kagankiem <laughs> trzeba szukać fabuły w jego grach, ale trzeba mu przyznać, że mechanicznie jego gry świetnie śmigają. I taki też jest Pchli Cyrk. Pchli Cyrk to jest gra karciana wydana przez wydawnictwo Muduko w Polsce w ramach letniego maratonu gier. Muduko też przysłało tą grę nam do recenzji, za co serdecznie dziękujemy. Grę można rozgrywać w wariancie od 2 do 5 osób, od 6 lat. Tak, i to się zgadza, nawet sześciolatek tutaj da radę. No i gra zajmuje około 15 minut. A o co chodzi? Chodzi o to, żeby w grze zbierać zestawy kart. Zagrywamy karty z numerkami, upstrzone fajnymi grafikami pchełek i musimy zbierać tria. Tria, czyli 3 karty o takiej samej wartości. Jeżeli gracz skończy zagrywanie kart, wtedy przychodzi tura na następnego gracza. Gra jest prosta, bardzo przypomina mi Kajkę Kokosza wydanego w Polsce nakładem Egmontu. Zresztą to też jest gra autorstwa Reinera Knizii. Wszystkie gry tego niemieckiego projektanta mieszkającego aktualnie w Londynie mają jakiś wspólny mianownik: zbieranie różnych setów, czy to zbieranie, pilnowanie, aby każdy twój wynik był na tym samym poziomie i liczy się twój najmniejszy wynik, czy zbieranie właśnie setów triów, czy zbieranie jak najmniejszej ilości kart i wtedy ktoś wygrywa. Gra jest banalna, prosta, nie trzeba dobudowywać do niej żadnej historii. Pchli cyrk, podobnie jak Lato z komarami, gdzieś tutaj graficznie się spotyka, ale tak najważniejsze są cyfry. Są cyfry, które musimy zbierać właśnie w tria i kompletować sobie, aby największy wynik uzyskać. Oczywiście są też karty akcji w postaci trzech wariantów po 3 sztuki. Karty akcji to też pewna rzecz charakterystyczna dla Reinera Knizii, bo zazwyczaj one albo powodują, że można dobrać sobie jakąś kartę, albo można kontynuować odkrywanie kart bez poniesienia kary, jak w przypadku standardowych zasad, albo można zgłaszać różne żądania w innym kolorze, to znaczy zmienić kolor karty, ponieważ w talii, jeśli chodzi o pchli cyrk, występują różne kolory. Gra jest świetnie ilustrowana w małym, kompaktowym pudełeczku, idealnym na wakacje. Wspomniałem o zbieraniu trio. To trio w ogóle przewija się cały czas, jeśli chodzi o nasze wyjazdy, bo trio to są gry, które zabieramy zawsze na wszelkie wyjazdy, albo jadąc też w odwiedziny do dziadków. Jest to Pchli cyrk, wspomniany Kajko i Kokosz, no i Lato z komarami. Jednego autora, notabene. I świetnie spełniają swoją rolę. Proste, nienachalne, nieodstraszające gracza od stołu, zwłaszcza tego, który nie jest nawykły do grania w nowoczesne gry karciane. Pchli cyrk uroczy jest uroczy, więc tym bardziej przyciąga do stołu i nie trzeba tej historii dobudowywać, której i tak tutaj nie ma. Jak wspomniałem, Reiner Knizia to nie jest storyteller, tylko solidny twórca mechanik. No ale gdzieś mnie ujął w tym sercu i w nerdads.pl wszyscy wiedzą, że jak ja słyszę o nowej grze Reinera Knizii, no to biegnę ją czym prędzej sprawdzić. Tak jak powiedziałem, zasady są banalnie proste, uczą liczenia, uczą zbierania kart, dlatego te 6+ jak najbardziej jest zasadne. Myślę, że pięciolatek gdzieś przy pomocy też mógłby wprawić się w tą grę. Łukasz Silski wskoczył mi już dawno na radar. Świetny grafik, świetny ilustrator obok Tomka Larka. Naprawdę z polskich ilustratorów no, zaczyna wychodzić na prowadzenie w duecie właśnie z Tomkiem Larkiem. Także serdecznie polecam. Moim zdaniem to jest strzał w dziesiątkę, jeśli chodzi o wydawnictwo Muduko.
Możecie zobaczyć galerię zdjęć na <clears throat> nerdads.pl. Jest to galeria zdjęć, która została zrobiona, zanim mocno zaczęliśmy eksploatować ten tytuł. Teraz, gdybym zrobił te zdjęcia, zobaczylibyście mocno zgrane karty, ponieważ ich nie koszulkowałem, a to z tego powodu, że one mają świetną fakturę. Taką, nie są to gładkie karty, ale takie chropowate, które świetnie w ręce leżą. Mała wspominka. Odpowiedzialny za tłumaczenie jest Marcin Szrama, dobrze znany z serwisu Zagramy, także robota super wykonana. Marcin też jest propagatorem gier nieznanych, jeśli chodzi o polski rynek, a wyszperanych przez Marcina na niemieckim markecie. Także serdecznie tym bardziej polecam, że jest tu wkład duży też naszego środowiska blogowo-vlogowego w wydanie tej gry. Jak przystało na grę karcianą w autorstwa Reinera Knizii, gra jest bardzo szybka i dlatego można kolejne partie rozgrywać, rozgrywać i my to czyniliśmy, będąc na wakacjach. O, mały off-top, jeśli słyszycie tą syrenę, specjalnie okna nie zamknąłem, ponieważ ten podcast jest nagrywany 1 sierpnia, czyli w kolejną rocznicę Powstania Warszawskiego. Także łączymy się bardzo mocno. Jak nic, możemy to uświetnić ten dzień, grając wspólnie w gry planszowe, do czego serdecznie zachęcam, żeby spajać te więzy rodzinne. Pchli cyrk idealnie się do tego nadaje. Gra jest naprawdę w stylu Reinera Knizii. Moim zdaniem ktoś, kto nie potrafi się wczuć w różne historie i ma problemy z grami typu Ameritrash, z grami, gdzie fabuła jest dodawana, w grach Reinera Knizii, właśnie tych karcianych, jeszcze świetnie ilustrowanych przez naszych polskich ilustratorów, świetnie się odnajdzie. Ja serdecznie, serdecznie Wam polecam. No, treści kontrowersyjnych żadnych, więc warto to sprawdzić. Gra ma bardzo rozsądną cenę, którą możecie znaleźć w wielu dobrych sklepach planszówkowych. Wydawnictwo Muduko. Bardzo serdecznie dziękuję za udostępnienie tego tytułu do recenzji. Bardzo, bardzo polecam. Mogę tylko żałować, że tego podcastu nie nagrywam razem z Filipem, bo on, podobnie jak Kajko i Kokoszem i Latem z Komarami, był zachwycony. Pchli cyrk, strzał w dziesiątkę, Muduko, czekamy na kolejne gry od Reinera Knizii w waszym wykonaniu. Jeszcze raz pozdrawiam, trzymajcie się, siemanko!